Здравствуйте, привет с России, с гостиного двора.
Вся Польша вас увидит.
Idziemy właśnie na jarmark miodu. Od Krymu do Władywostoka. Trwa jeszcze dwa dni. Mam nadzieję, że będzie wszystko na miejscu. No ładnie. Tu jest nasz jarmark miodu. A tu jest jakaś gigantyczna sala. W Rosji wszystko jest gigantyczne. Tu jest jakaś wystawa, której pełnego napisu nie widzę, ale na dole jest sto lat, sto lat Związku Radzieckiego. Najlepsze doświadczenie. Ło. Robi wrażenie.
Здравствуйте, привет с России, с гостиного двора.
Вся Польша вас увидит.
Da.
О.
O, taka ja, o, u pana bardzo duża łyżka.
Сиротская ложка под тещу щи.
U.
О.
<laughs> Ладно, спасибо.
Я, кстати, в этой ложке с тиктоком тоже, в тиктоке есть.
<laughs>
Видите вы какую?
Да, знаменитый.
Да.
Да, и здесь у вас разные виды меда, да?
Да, разные виды меда, все названия написаны.
O, tu jest malinowy, to ja widzę, okej.
Видите, какой мед.
Wow, <laughs> прекрасно.
Попробуйте его.
Конечно.
Это липа, которая уже выстоялась, выдержанная, закристаллизованная.
Lipowy.
М.
Hmm. Poza miodem sprzedają tutaj też różne grzyby i suszone owoce. Wszyscy sprzedawcy bardzo chcą, żeby człowiek do nich podszedł i coś kupił. Normalnie na jakichś targach ja tego nie widziałam, tylko tutaj właśnie. Do tego stopnia, że bardzo się cieszę, że na pierwszym stoisku kupiłam mój kilogram miodu lipowego. Kilogram kosztował trzydzieści złotych, więc według mnie dość tanio. A to tak faktycznie taki dobry miód od pszczelarza. No i cieszę się, że mam już jeden pakiecik, jedną siateczkę, dlatego że wi- ludzie widzą, że już tak, no taka klientka <laughs> po, po części nasycona. Jesteśmy na samym końcu tej wystawy. Ona jest aż tam, tam, mniej więcej do ściany, troszeczkę bliżej. Dalej wszyscy sprzedawcy proszą nas, żebyśmy coś kupili. Może zignorują mnie dzięki temu, że mówię w innym języku w tym momencie. Tu jest na przykład miód z Krymu. Albo tutaj mają miód w takich wielkich kubłach. A więc tutaj jest miód z Ałtaju i Sasza powiedziała, że w Ałtaju są szamani. Będziesz gwiazdą tego kanału.
Dobrze, fajnie, cieszę się.
To jest chyba kasztanowy, mi się wydaje. Jest dużo lipowego. Okej, znalazłam pyłek. Pani mi tam właśnie nasypuje, sypie pyłek, a tutaj jest pierzga. A скажите, сколько стоит перга у вас?
Перга вот четыреста рублей сто грамм.
dwadzieścia złotych za sto gramów. Okej. Okay. Mamy świeczki. Malina.
Так, перга, она как бы восстанавливающий комплекс витаминов, а пыльца это как тонизирующая.
Hmm.
Можете попробовать.
Просто хотела показать, что тут есть i... E,
Сосновые шишки, девочки, берите еще хорошие у нас при простудах, при ангинах. Когда начинается насморк, горло, то есть самое первое средство. Одну шишечку съедаете, и горло перестает болеть.
hmm, jeszcze jeden rzut. I generalnie wielu sprzedawców ma takie patyczki, że można za darmo spróbować trochę miodu. Próbowałam chyba pięć takich patyczków i już nie mogę, za dużo słodkiego, ale było za darmo. Trochę się na początku bałam, że będą chcieli za to potem pieniądze. O, tu mamy takie fajne tło. Tak, pierwszy pan w ogóle powiedział, że jeżeli chcę nagrać za darmo wszystko, to mogę nagrać to, co on generalnie ma tam postawione. A jeżeli chcę nagrać, jak on przelewa ten miód i jak to nakłada, to muszę go kupić. Ale stwierdziłam, że spoko. sześćset rubli za kilogram. Tam trochę więcej niż kilogram wyszło. No, ale cena bardzo dobra. I kupiłam troszeczkę pszczelego pyłku. dwieście gram za pięćset rubli, dwieście gram za dwadzieścia pięć złotych. To jest akurat dość droga impreza, ale stwierdziłam, pozdrawiam mamę, że na odporność w takim zimnym mieście to trzeba troszeczkę czegoś brać.